Siema, siema, Dzik Wojtek z tej strony. Dzisiaj się melduję e, z mojej piwnicy. Tutaj powiem kilka słów. E, jaki dzień, gdzie jadę i tak dalej. Także mamy środę, godzina szósta piętnaście. Cały dom jeszcze śpi. E, i, i, I mam urlop, jadę na pola. Wczoraj sobie zrobiłem rozeznanie na moich miejscówkach. Niestety Ergolding niedostępny. Pola są niewyrównane, dlatego jadę e, do miejscowości Salzdorf, tam okolice miejscowości Salzdorf, tam pola są fajne, wyrównane. A potem jak tam, podejrzewam, że mało tam znajdę i następnie pojadę gdzieś na Schönbrunn. Dobra, no to tyle. Pierwsze ujęcia, jak coś będę znajdywał na polu, no to będę kręcił telefonem z lampą, bo ciemno jak w dupie u murzyna i kamera GoPro nic nie wychwyci. Dobra, widzimy się przy pierwszym dołku. siódma piętnaście, a ja jestem dopiero przy pierwszym sygnale. Tutaj tak wygląda pole. No nic tu nie ma, nic. Pół godziny chodzenia i, i, i wielkie rozczarowanie. Eee, pocisk wyleciał, fajny sygnał siedemdziesiąt osiem, ale to nie jest to, po co tu przyjechałem. Także pocisk ląduje w krzakach, a ja lecę dalej. Plan na dzisiaj. Plan na dzisiaj jest taki, aby tu jeszcze pobuszować pół godziny. Przejdę tutaj. E, następnie podjadę do Bauera, mm, spytać się o zgodę na pewne pole. Podejrzewam, że się nie zgodzi, gdyż chyba jest obsiane. I będę w-, uderzał w kierunku Essenbach. Sygnał numer dwa. Niestety łuska wysokiego kalibru. Zupełnie mnie to nie interesuje. Nie jestem fanem militarki, jestem fanem... O, widzicie, bardzo miła niespodzianka w postaci takiego haka. Wygląda to na coś starego. Nie wiem, od czego to mogło być. Może jakaś zawieszka? Pewnie zawieszka, haczyk, haczyk taki. No fajnie, dobra. Eee, siódma dwadzieścia pięć. Zastanawiam się, czy przed ósmą jak podbiję do tego Bauera, do domu, zapukam, nie będzie za wcześnie? A co jak mam małe dzieci i obudzę? No ładny domek, nie? Ładne obejście, ładnie wszystko przystrzyżone. Że ja tu jeszcze nigdy nie byłem. Dobra, zboczyłem trochę z, ze ścieżki. Eee, będę musiał się teraz do góry wbijać do tego Bauera. Nie wiem, czy tu jest dojazd do niego.
No i dupa, Bauer powiedział nie wolno. Świeżo posiane. No ale nie wzeszło jeszcze, no ale okej, dobra. E, jego teren, jego zasady. Plan B, jadę na Essenbach. W drodze na Essenbach tam będzie jeszcze jedno pole. Może coś tam wyskoczy. Zobaczymy. No ale no niestety tutaj straciłem jedynie półtorej godziny na jeżdżenie, na pytanie się. No i dupa. Dobra, zmiana pola i wychodzi fajna plomba. Oczywiście w GoPro zbliżenie nic nie pokażę, także już robię wam fotkę. I, i, i wylądowałem tu na takim polu. E, pole na Schönbrunn. I co najlepsze, ja tu nigdy nie byłem. I mam nadzieję, że coś tu znajdę. To znaczy, znaleźć na pewno coś znajdę, pytanie tylko ile. No i poświęcę temu polu naprawdę parę ładnych godzin. Dobra, sygnałem numer dwa z tego pola jest łuseczka. Łuseczka zawsze pięknie bije. A tym razem jest to pierwsza wojna światowa chyba. Nie, nie, jest Mauser, klasyczny Mauser. Dobra, lecę dalej. No słuchajcie, mi już się to pole podoba, gdyż druga rundka za mną i dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem. Jest to jakieś sreberko. Jest to dosyć stare sreberko. Pierwszy raz coś takiego widzę. Trójeczka na dole, na górze krzyżyk, na drugiej stronie szósteczka, tysiąc sześćset któryś do identyfikacji. No piękna moneta. I, i, i mam nadzieję, że tutaj takich rzeczy wyjdzie mi dużo, dużo więcej. Kurde, dużo śmieci na tym polu, jakieś takie zawiniątka z aluminium. No ale no co, nie, nie pojadę nigdzie indziej. Muszę zrobić to pole. E, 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 coś miałem powiedzieć i sobie zapomniałem. Dobra, jak mi się przypomni, to wam powiem. A tutaj nam wychodzi pocisk z drugiej wojny światowej. No powiem wam, że zrobiłem takie trzy, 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 trzy długości. I puszka była rozszarpana na tysiące części. No po prostu masakra. Z dwadzieścia sygnałów. Dobra, mam nadzieję, że im bardziej będę się oddalał od tego brzegu, będę się zbliżał tam, tych sygnałów będzie więcej. Tych wartościowych sygnałów mam na myśli. No i drugi pocisk. No słuchajcie, kurczę, śmieci, a śmieci. Także zmieniam taktykę. Zacznę to pole od tamtej strony. A potem przejdę tam na pole kukurydzy. Bo wydaje mi się, że to ta kukurydza, ja już tam chodziłem, przechodziłem wzdłuż i wszerz, ale ja wiem, że tam jeszcze coś wyjdzie. Także zmieniam taktykę i do następnego dołka.
Dosłownie minuta po tym, jak znalazłem ten pocisk przed chwilą, wyskoczyła krągłość numer dwa. Jest to fenolek bawarski. Jak bije. Tak, mocny sygnał, sześćdziesiąt dwa, trzy, one tak biły. To jest druga połowa dziewiętnastego wieku. Data raczej nie będzie widoczna, zrobię wam zdjęcie godła jedynie. I, i, i lecę dalej. Dobra, mówiłem, że przejdę tam, a może zrobię tu rundek parę. E, po tych wojażach na Salzdorfie buty mi tylko przemokły, kurde. E, no a przez stopy najwięcej się traci ciepła, także troszkę mnie od dołu e, zimno bije. Muszę się rozejrzeć za jakimiś takimi fajnymi butami. Tym razem tylko kalesoniak. A biło tak samo jak to sreberko na początku z tego pola. <laughs> Dobra, lecę. Dobra, przeszedłem na drugą stronę tego pola. Tu jest mniej śmieci, e, ale e, nie jest tak wyrównany jak tam. Ale dobra, nic. Wysło-, wyskoczyła nam monetka. Znowu ten sygnał taki mocny, sześćdziesiąt cztery pięć. Nie wiedziałem, myślałem, że medalik, ale jest monetka tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty chyba. Albo tysiąc osiemset pięćdziesiąty piąty. Wiem, że na końcu piątka. Ten nieco w lepszym stanie niż poprzedni. Także krągłość numer trzy nam wpada. Godzina dziewiąta dwadzieścia pięć. E, idę w kierunku tamtym zobaczyć, jakie są, e, jakie jest ściernisko po tej kukurydzy. Wysokie czy niskie? Jak niskie, no to tam się przeniosę, a jak wysokie, no to tu jeszcze troszkę spędzę czasu i pojadę w kierunku tamtym. Na Essenbach już mi nie starczy czasu, bo już jest, no, leci czas jak nie wiem na tych wykopkach. Nic nie znalazłem konkretnego oprócz tej srebrnej monety, a tu już w pół do dziesiątej zaraz, nie? Także a o trzynastej trzydzieści muszę się zawijać do domu. Dobra, to tyle, lecę dalej. O fuck, nie nagrywało się. <laughs> Ja tu się produkowałem nad tą monetką, a tu... Dobra, chciałem wam tylko powiedzieć, że krągłość numer cztery wpada. Tym jest to sreberko, bardzo nieoczywisty sygnał. Mm, tu gdzie godło jest lepszy stan zachowania, tu gdzie data jest nieco gorzej. Zrobię wam zdjęcie, sami ocencie. Sygnał na oko, słuchajcie. Najpierw to spostrzegłem, potem mi zapiszczał wykrywacz. E, klamerka, kawałek klamerki. Nie jest to koninka, gdyż jest tu zdobienie. A, a, a no po co ko-, koniu zdobić klamerki? Także no, tak to wygląda. Wpada wam fotka i lecę dalej. Z dala już widzę, że, że, że te kłosiki od kukurydzy wysokie są. Także tam raczej nie pokopię i tutaj będę rzeził to pole. Ale idę zaraz w stronę plecaka zjeść.
Nie, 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 zdecydowanie za wysoko. Za wysoko. Nie na moje nerwy. Ewakuacja stąd. E, wracam na tamto pole, gdzie byłem. To jest przechodzone wzdłuż i wszerz, no ale fajnie utwardzone, także no tutaj czyste sygnały by były, ale nie chce mi się. Mam podejrzenie monetki, więc nakręcimy od początku. trzydzieści dziewięć. Zobaczmy, co to jest. Dobra. Jest już to na zewnątrz. Jest, kurde! <laughs> Jest srebro, znowu krajcar! Kurde, ile tych krajcarów na tym polu? Wybiła godzina dziesiąta, więc pora na śniadanie. Zobaczcie, Leberkäse z niemiecka, a natomiast po polsku ekstra sobie wygooglowałem, żeby wiedzieć, jak wam to powiedzieć. Zapiekany pasztet wątrobiany. <laughs> Wczoraj to robiłem na ciepło, dzisiaj na zimno oczywiście, ale na ciepło smakuje naprawdę wyśmienicie, jak się wyjmie z piekarnika. Ach, i zmienię zaraz sobie cewkę na tą mniejszą, którą zawsze wożę ze sobą. Wożę ją, a nigdy nie zrobię z niej użytku, także dzisiaj na te nierówności tutaj myślę, że będzie mi się lepiej chodziło z mniejszą cewką. No i wymieniłem teraz akumulatorek w GoPro. Nie wiem czemu pokazuje czterdzieści procent, a się wyłącza. Teraz zmieniłem na nową, to powinno śmigać. Na resztę dnia wystarczy. Zupełnie inaczej się chodzi z tą małą cewką, muszę wam powiedzieć. Eee, ta cewka jest bardziej dokładna, także eee, no inne są sygnały, inne są sygnały, inaczej ta cewka reaguje na dany przedmiot. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Ale wiem, że no na drobnicę oczywiście najlepsza jest taka mniejsza. Tylko no ja, u mnie kwestia przyzwyczajenia, po prostu nie chce mi się czegoś nowego uczyć. To ujęcie nakręcę telefonem, aby wam zobrazować, co to się podziało z tym. No znowu wyskakuje mi sreberko i zobaczcie, to srebrzenie z monety zostało na bryłce. Gdzie ta bryłka? Eee, a, a, a. No, o widzicie? Nieźle, nie? No, a tu jest moneta Krajcarek bawarski tysiąc osiemset pięćdziesiąty piąty. No i luks, o to chodzi. Krągłość numer pięć, trzecie sreberko. Dobra, słuchajcie, po zmianie cewki melduję się na e, pierwszej monetce.
No fajnie, bije trzydzieści jeden. Jest to godło. Hmm. Hesja może, Hessen. Niestety druga strona niewidoczna. Zajechane, jak nie wiem, to sreberko. Zrobię wam zdjęcie. I, i, i co do cewki, co do cewki, parę słów o cewce jeszcze. No jest czuła, jest czuła, dużo sygnałów kopię. Eee, ta monetka, no, pierwszym znaczącym sygnałem jest, a tak to łuski, jakieś druciki, ale nie jest tak głęboka jak ta duża, ale jest czuła. Także no, na to pole idealna. Tylko no nie jestem do niej przyzwyczajony, więc efekty też nie będą jakieś porażające. Dobra, gdzie pilot? Eee, i co? I zostanę tutaj. Powiem wam, że zdecydowanie nie doceniałem tej cewki. Druga srebrna moneta. Fajny sygnał, sześćdziesiąt jeden. sześć krajcarów, data na pierwszy rzut oka niewidoczna, muszę to przeczyścić. No ale godło Bawarii, e, król e, Józef Maksymilian, to jest tak tysiąc osiemset piąty, szósty, siódmy, nie wiem, muszę tu wyczyścić tu na dole tą patynę i, i, i no i luks. Nie wiem, która to już moneta dzisiaj srebrna. Szósta, siódma, coś koło tego, ale co, co mnie dziwi, to tu już nic nie wychodzi e, fenolków tych tradycyjnych Deutsches Reich. Pełno srebra, a, a, a. No ale okej, no jak najbardziej się cieszę. Tego dzisiaj nie było, więc pokażę kawałek koninki. Tak się prezentuje, nie zachowała się w całości niestety. Czysty sygnał o wartości osiemdziesiąt. Czy to duża cewka, czy mała cewka, brzmi tak samo. pięćdziesiąt fenolków. Zrobię wam zdjęcie, bo stan zachowania może być. I lecę dalej. Muszę się rozebrać, bo noszę na sobie tą zimową kurtkę. Był taki okres między ósmą a dziesiątą, gdzie dosyć zimno było, a teraz znowu mi gorąco. A znowu, a znowu rozkładałem się o godzinie szóstej trzydzieści na polu. Było ciepło. <laughs> Patrzcie, nasi tu byli. Ktoś sobie opróżnił Augustinerka na polu. O, ale bym się napił takiego po tej Leberkäse. Dobra, położę tu. Opróżnię moją sakiewkę z, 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 ze szrotu. Kurde, widelce, nie widelce, łusek chyba już z dwadzieścia znalazłem. Oczywiście wszystko wyrzucam. I co chciałem powiedzieć? Co chciałem powiedzieć? No, że kurczę, po zmianie tej cewki fajnie się kopie, ale dużo jest sygnałów szrotowych. Jest czuła, więc i się kopie więcej sygnałów. Dobra, kurtkę zostawię tutaj, bo się zapocę i lecę dalej.
Pytanie, czy to może coś starego być? Wydaje mi się, że tak. Widzicie? Ten kształt? Tylko coś, materiał taki niefajny. Hmm. Ciekawe. Bije na... Nie no, czyste sześćdziesiąt jeden, także... Hmm. Nie wiem, nie wiem. Po dłuższej pauzie bez sygnału taki guzik, a nie będę robił zdjęcia, bo te zdobienia takie brzydkie, no pospolity. Pospolity z dziewiętnastego wieku guzik, uszko zachowane. I, i, i co? Zrobię jeszcze jedną, może dwie rundki i idę do roweru się napić, bo mam kapcia w buzi. I będę musiał za jakiś czas wymienić baterię w wykrywaczu, gdyż też już zaraz powiedzą amen. Piękna ta jesień w tym roku, naprawdę pięknie jest. Po nieco dłuższej pauzie bez sygnała pojawia się guzik, ale guzik jest to brzydki. Jakiś cynkowy. Brzydactwo, wiecie co, wyrzucę go. Taka piciupeńka kulka muszkietowa nie było dzisiaj, więc jaką pierwszą nagram. Op, spadła mi. Pomału tracę siły i ochotę przez te łuski. No naprawdę, no jak nie łuska, to jakiś drucik, to blaszka i tak na przemian. Łuska, drucik, blaszka, łuska, drucik, blaszka. No kurczę, niechże wpadnie jakaś ta moneta. No słuchajcie, już myślałem, że nic dobrego mnie tu dzisiaj nie spotka, bo chęci i siły mi pomału odchodzą. Jest! Znajdka dnia! Pięknie brzmi. sześćdziesiąt jeden. dziesięć krajcarów, tysiąc siedemset siedemdziesiąty piąty rok, Bawaria. E, druga strona, też wszystko czytelne, tylko troszkę zaszło zie-, zielonkawym nalotem do wyczyszczenia. Ząbkowany rancik, no, no mistrzostwo, no, no, no dla takich chwil się chodzi, no. <laughs> Która to dzisiejsza srebrna moneta? Nie wiem, ósma? Dziewiąta? No sami widzicie, o, tutaj kawałek ceramiki, podejrzewam, że też z tego okresu. No, no piękna, piękna ta moneta jest. Równiutkie pięćdziesiąt trzy, ja już tu widziałem zarys, e, zarys jakiegoś kółeczka. Gdzie to jest?
Jest. O! No! Jest i Deutsches Reich. O, jaka ładna jedyneczka. Ojejku. tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty. Piękności. Tego mi brakowało dnia dzisiejszego. Bez fenola do domu nie wracam, bo nie miałem dzisiaj jeszcze. <laughs> No i luks. Dobra, wiecie co? No wybiła dwunasta. Dzwony biją. Tak, jest dwunasta. I, i, I sobie założyłem, że do trzynastej trzydzieści, ale już mi się nie chce chodzić. Już jestem taki nasycony tymi wykopkami. Więc pomału najpierw pójdę tam po kurtkę, bo tam rzuciłem, a następnie do rowera. Przy rowerze się napiję, porobię zdjęcia, ee, zrobię podsumowanie i do domu. Moja decyzja o zejściu z pola została przyspieszona, gdyż wykrywka mi siadła, a już mi się nie chciało zmieniać baterii, także dzisiaj jestem usatysfakcjonowany w stu procentach z wykopek. Przejdźmy do podsumowania. No jest co podsumowywać, no zobaczcie sami. Znajdką dnia jest tysiąc, z tysiąc siedemset siedemdziesiątego piątego roku dziesięć krajcarów, niewątpliwie. Następnie ta monetka, drobne sreberko z tysiąc sześćset któregoś, nie wiem którego. Eee, no siedem sreberek wpadło łącznie. Trzy krajcarki bawarskie. Tutaj szósteczka, tutaj destrukt z Hessich, to jest chyba trójka. Tak to się prezentuje w monetkach. Jeśli chodzi o inne znajdki, no to godnym odnotowania fancikiem jest ta klamerka. Pachnie mi średniowieczem. Tutaj jakiś haczyk, ale niezbyt stary. Mm, te dwa pociski. A to to będzie chyba od łyżki widelca, od jakiegoś sztućca. Nic starego w każdym bądź razie. Dobra, i to wszystko na dziś. Jeśli Wam się spodobało, no to ee, zapraszam do stałego odwiedzania mojego kanału. Kliknijcie w dzwoneczek i widzimy się najprawdopodobniej w sobotę, jeśli się nic nieoczekiwanego nie wydarzy. Trzymajcie się, hej!